Cześć, ja jestem Sheriff i dzisiaj kolejny odcinek omówienia linii w World of Tanks Blitz. Na tapetę weźmiemy W Z sto trzynaście razem z jej pięcioma poprzednikami. Zapraszam do oglądania. Na początku przedstawię Wam moją subiektywną opinię na temat opłacalności wbijania dla poszczególnych celów. Turnieje, randomki i obeznanie z grą. Turnieje daje dziesięć na dziesięć, jest to jeden z podstawowych czołgów na tego typu starcia w Blitzie. Randomy siedem na dziesięć. Gra tym pojazdem wymaga jednak myślenia, więc tym czołgiem raczej się nie odstresujesz. Obeznanie z grą pięć na dziesięć. Sama linia jest przyjazna dla początkujących, natomiast dychę zdecydowanie odradzam. Warto ten czołg wbić, ale dopiero później. Przechodzimy więc do samych maszyn. Poziom piąty. Jak na Chiny przystało, jest to totalna podróba T trzydzieści cztery. W miarę mobilny, jak się skontujesz, to coś tam odbije od czasu do czasu. Szybkostrzelny, dobra penetracja. No przyjemny. Nazywa się Type T trzydzieści cztery. Poziom szósty obstawia Type pięćdziesiąt osiem, znów podróba, ale tym razem T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Oba działa nie są jakieś szokujące, pancerz i mobilność zresztą też. Zwykły przeciętniak, ale dla początkujących jest idealny i mówię to z własnego doświadczenia. Dalej mamy I S dwa, oczywiście również podróbę, ale już do rzeczy. Po ostatnim buffie, o którym zresztą zrobiłem materiał, zapraszam link w opisie, mogę śmiało go polecić jako idealny czołg ciężki do poprawiania skilla, oczywiście ex aequo z amerykańską T dwadzieścia dziewięć. I tak naprawdę jeśli uczysz się grać, to zaprzestań wbijania kolejnych maszyn. Skup się na Amerykańcach, gdy poprawisz skilla, wróć do dalszego grania Chińczykami. Ósmy tier obstawia W Z sto dziesięć, czyli w skrócie zezowaty leniwiec. Rzadko trafia, ale jak trafi, to zaboli. Chowaj dolną płytę, bo po dwóch minutach wrócisz do garażu. Czołg mozolny, polecam się wesprzeć wolnym doświadczeniem i melisą. Na poziomie dziewiątym spotykamy W Z sto jedenaście jeden cztery, który jest szybszy, skuteczniejszy, dużo trafia i odbija. Granie nim sprawiało mi frajdę, ale unikaj tym czołgiem pagórków, bo depresję działa to można se wsadzić wiadomo gdzie. Zawsze jedź do miasta i graj na wieżę, o ile możesz. No wiesz, nasypy, wraki czołgów i te sprawy. I dochodzimy do gwoździa dzisiejszego programu. Wady i zalety sto trzynastki w pigułce.
Wady. Tragiczna depresja działa, zawsze jedź do miasta, powtarzam to już po raz kolejny. Beznadziejna zwrotność, czyli skręcanie, jak ktoś nie wie, będzie ciężko manewrować tym czołgiem, a więc najczęściej się nim jedzie na krechę, bądź się lekko kątuje przodem. W zaletach widzimy świetne i celne działo oraz rewelacyjną mobilność, ale jak już mówiłem, jak się jedzie na krechę. Jak chcesz skręcić, to będzie tragedia. trzy tysiące sto uszkodzeń na minutę można zaliczyć do zalet. Teraz pancerz to sprawa względna, ponieważ zależy od skilla. Pancerz tego czołgu może być świetny, jeżeli ktoś ogarnie już tą gierkę. Trzeba się tym czołgiem zawsze kątować, bo jeżeli ustawisz się przodem, to bardzo łatwo cię będzie przebić gdziekolwiek tak naprawdę. A więc ustawiaj się zawsze pod kątem. Tu pokazuję, jak to zrobić. Po wypowiedzeniu tych wad i zalet możecie sobie zadać pytanie: czemu na turnieje, skoro czołg jakichś mega zalet nie ma? Już odpowiadam. Ten czołg jest bardzo wszechstronny, a turnieje grają ludzie doświadczeni, więc potrafią tą wszechstronność po prostu wykorzystać na polu walki. Jak trzeba, może ten czołg zmieniać flanki, sporo odbijać w przypadku kątowania, szybko zbijać damage z wrogów, a nawet strzelać z dystansu. Jedyną wadą, na którą nie mogą nic poradzić nawet profesjonaliści, jest tu zwrotność, ale w życiu nigdy nie może być za różowo. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem specyfikę tego czołgu i zachęcam każdego z Was do wbicia przynajmniej siódmego poziomu tych azjatyckich podrabiańców. Zapraszam na mojego Discorda i Instagrama, a ja się z Wami żegnam i do usłyszenia już niebawem. Cześć! Kurczę, coś tak szybko. Dajcie znać koniecznie, co o tym sądzicie. Czy może być tak krótko, tak pięciominutowo, czy jednak dojść do tych dziesięciu minut, podając dokładniejsze parametry?